E, witam wszystkich serdecznie. Wielu ludzi zajmuje się kurami, pokazuję na filmiku, jest to moja pasja, teraz nie mam już byków hiszpańskich. dwanaście lat opiekowałem, wydałem ogromne pieniądze i nic z tego nie miałem. Po prostu mamy teraz kurki, mam więcej czasu, mogę się im poświęcić. Zajmuję się czterdzieści lat kurami. Nie wiem, czy wiecie, ludzi wiele do mnie przychodzi, dzwoni: Grzegorz, czy masz kurki? Pokażemy tak zwana kura wyniesiona. Pokażemy na filmiku dokładnie, jak zrobić, było już odmładzanie na surowo, teraz będzie odmładzanie na oleju. Jak można tą kurą odmłodzić olejem w ciągu jednego miesiąca? Ludzie mówią wyniesiona, ona jest trochę wydziubana, brakuje piórek, ferma, jeśli kura spadnie nośność poniżej siedemdziesiąt procent, ma na około siedemdziesiąt cztery tygodnie, farma się pozbywa i taka kura trafia do ubojni. A więc kury są drogie, w granicach młoda kurka kosztuje trzydzieści pięć czterdzieści złotych, nioska nawet osiąga pięćdziesiąt złotych. Ja oczywiście nie zajmuję się tym, wam zdradzę wam drogę, jak to robić. Ja oczywiście dla siebie pokażę jutro te kurki, jakie będę miał z fermy. Niektóre są całkowicie upie-, upierzone, są to kury, które były właśnie na klatkach, chowie klatkowym takie, nigdy nie widziały słońca, na hali. I pokażemy wam, jak taką kurkę uratować. Raz, że kurkę uratujecie, dacie jej życie kolejne pięć lat, cały czas będzie nosić jajko. Zaraz pokażę, co do tego użyć. Kiedyś przypowiem na tym filmiku, jak już tu jestem, kiedyś dwadzieścia lat temu nie było w Polsce kur, był taki okres, kury były podrożały, też wtedy kosztowały dwadzieścia pięć złotych, teraz kosztują pięćdziesiąt, podobnie się stało. Jest moda, świadomość rośnie, ludzie chcą mieć zdrowe jajko. Do mięsa nie wiesz, każdy mógł coś dać, wstrzyknąć, do jajka nie da się nic dać. Mamy swoje jajka, jest w trakcie badania na K dwa M K siedem, teraz mamy olej, zaraz przejdę do tego olej z rekina. Czym badanie D trzy będzie badanie A, witaminy. Co chcę pokazać? Tą kurkę pokażę Wam krok po kroku na moim kanale, oglądajcie filmik. Proszę udostępniajcie, nigdy nie proszę udostępniajcie, udostępniajcie tym, którzy mają hodowlę kur. Takie kury, nie bójcie się tego, ludzie mówią wyniesiona, czasami was wyszu-, oszukują. Kupisz ją na targu, on mówi, że młoda, tam próbuje ściemniać. Kurka wyniesiona nadal będzie niosła te jajka, jeśli odpowiednio postępujecie, krok po kroku. Ona przy po przyniesieniu do domu faktycznie będzie niosć jajka jak zwariowana. Od pierwszego dnia ma jajka, ale po dwóch tygodniach straci to jajko. Dlatego się na się wyniesiona. Ona nie jest wyniesiona, ona dla waszych potrzeb nadal będzie nosić. Jak wy jej dacie słońce, popatrzcie, tu mam siatki wszędzie zrobione, że mi jaszcząb nie uderzy. Mam wszędzie pastuchy, no nie każdy może sobie tak zagrodzić. Już mi jaszcząb nie uderzy. W tamtym roku sam jaszcząb wyniósł mi dwadzieścia kur. Ciężka kura, to ją nie może dźwignąć, to ją nawet w połowie drogi traci. Przeżywam to na co dzień, także tak wiem, że tak to jest. Myśliwi nie strzelają do lisów, podobnie lisy, mam ogrodzone, mam pod prądem pastuchem, podkopuję dziurę. Do mnie codziennie ludzie dzwonią, Grzegorz, zabił mi siedem, zabił mi dziewięć. Kura jest droga, no dziesięć kur to teraz trzeba pięćset złotych wyrzucić. A więc to nie jest już taki wydatek byle jaki. A więc taką kurę jak weźmiecie, jeszcze raz pokażę krok po kroku, jak taką kurę możecie uzdrowić, odmłodzić ją na, na zupełnie nie do poznania.
Jak już tu jestem na kanale, powiem wam, kiedyś jeździłem przed dwudziestu laty na Węgry. Jeździłem na te Węgry, kury mi tam obiecali, że będą, a to były kury z fermy, ja chciałem młode kurki. Oczywiście nie mieli tych kur, bo to były cyganie. Przywieźli mi to gdzieś tam w lesie, my się spotkali, na Węgry jeździłem, załadowali mi te kury. Już jak już pojechałem na te Węgry, to wziąłem, ile miałem problemu na granicy, bo chcieli certyfikaty, dokumenty. Musiałem łapówkę dać, to mimo że była Unia, już się wtedy Węgry już wchodziły do Unii i mimo to przewiozłem te kury, potem pokazałem, jak kury wychodziły. Również kiedyś, dwadzieścia lat temu już, czy trzydzieści lat temu byłem, miałem tutaj kurki wszystkie, małe, te, te ozdobne właśnie takie, te, te liliputki miałem, miałem tutaj największą kurę Brahmę, i ten, również na Węgrzech miałem znajomych, dałem hodowców, skontaktowałem się z hodowcami, jest moda na tą Brahmę. Kura Brahma to jest indyjska kura, kogut waży nawet dziewięć kilo, kurka siedem kilo. To jest potężna kura, na której może dziecko jeździć. Także taką ciekawostkę wam powiem, zajmowałem się tymi kurami. Miałem wszystkie kury, jakie są tylko w kochiny i tak dalej, silki. Wszystko to nie będę opowiadał. Myślę, że kiedyś kolejną książkę napiszę, moja historia, przygoda z kurami. Mimo że pracowałem w szwajcarskiej firmie, opiekował, opiekował mi się tym wtedy ojciec, pomagała matka. Oni mi tutaj to, ja tylko te dozorowałem tego. Także ta, takiego bzika mam na te kury, zawsze mnie pasjonowało. Już trzydzieści lat temu nosiłem po y, ludzie po fermach, rozwoziłem po sklepach jajka z wybiegu. Wtedy pamiętam po dwadzieścia groszy, nikt nie chciał takiego jajka kupić. Także no bo nikt nie miał tej świadomości. Dzisiaj dopiero ludzie nauczyli się, że kura musi mieć słońce, musi mieć D trzy, musi mieć K dwa, musi mieć tak, tutaj zobaczcie, dałem zieloną trawę, co się dzieje, witaminę K jeden, organizm ją zamienia na K dwa wtedy i jajko jest zdrowe i wtedy możecie wartościowe jedzenie. Kładę nacisk na te jajka i na te kury, bo mam bzika, bo nie jem mięsa. O, zobaczcie, jak tu wcinają trawę. Ja nie dotykam mięsa w moim życiu, Agata czasami jemy najlepsze koguty świata. Na jesień również będziecie mogli nabyć u mnie takiego koguta. W tamtym roku rozdałem za darmo. Pokażę zaraz, co będzie dostawał jedzenie, jakie będzie miał kwasy omega trzy, jakie będzie miał właśnie inne długołańcuchowe ten, te wszystkie kwasy. No rewelacja, pokażę wam to wszystko i powiem na tym filmiku. Także taką ciekawostkę, tą kurę pokażę teraz, ja, co im dajemy karmić w ciągu miesiąca. Nie przerażacie się tym, że ona straci jajko. Ona straci jajko, bo po przyniesieniu do domu ma inne warunki, inną temperaturę, inne jedzenie, tam miała program i ona po prostu niosła. Ta kura jest wyniesiona przez chwilę, ona się teraz pierzy. Wydziobały jej sąsiadki yy, piórka, no bo oczywiście nie miały zwierzęcego białka. Wy, my podamy, można tą kurę uratować w ciągu miesiąca. Robiłem to przed trzydziestu laty już, wtedy miałem te kury, były drogie. Yy, przywoziłem te kury właśnie z, z Węgier, tak zaznaczam. Yy, przywoziłem, od, odhodowałem te kury, są nie do poznania. Kurka jest po prostu jak młoda i nadal niesie, i to niesie bardzo duże jajko, tylko trzeba poświęcić miesiąc czasu, a więc przy wydaniu pięćset złotych na pewno nie wydacie, kupicie dziesięć kur, wydacie maksymalnie sto złotych i kura będzie jak nowonarodzona, nadal trzy lata gwarantuję wam, będzie jajko codziennie. Lekor, to jest kurka mniejsza od gołębia, mała, na rosół tu nie ma dużo, ale niesie cały czas bardzo duże jajko. Także pokażę wam, te kurki już będzie można na filmiku pokażę, u mnie kolejny filmik zrobię jak przyjdę, a ja już pokażę wam dzisiaj Są te kury na fermach. Ja tym się nie zajmuję, mógłbym przywieźć, ale ja nie mam czasu jeździć, wozić. Zdradzam wam tajemnicę, nie robię tego dla mamony, dla kasy, tylko dzielę się moimi doświadczeniami z wami. Jak możecie taką kurę prowadzić? Bo wiele ludzi mówi: Grzegorz, kupiłem, no oszukali mnie, jeżdżą ci domokrążcy po domu, wożą te kury, sprzedają je tam po, po dwadzieścia pięć złotych, taka kurka, taka młoda pięćdziesiąt kosztuje, która ma dwadzieścia dwa tygodnie, a tą siedemdziesięcioczterotygodniową sprzedają wszędzie po dwadzieścia pięć złotych, do trzydziestu. Czasami nabierają, jak widzą, że babcia jakaś jest, mówią, że młoda, że będzie nosić. Babcia się załamuje, po dwóch tygodniach kurka przestała nosić. Dlatego, że ona się musi przestawić. Wiele domach ludzi kupują kurki, myśli, że jak da pomyje w domu, zostały stare, śmierdzące pomyje, to kurka sobie da radę i nazbiera. Gówno nazbiera, jak ona na takim małym poletku jest, to ona nic nie nazbiera. Przez pierwsze dwa tygodnie nazbiera. Potem robaków dżownic nie ma, ona już nie ma co nazbierać. Trzeba jej uzupełnić pełną grupę aminokwasów, tak jak i my. Tak jak i my suplementy bierzemy, staramy się brać naturalne. Tak kurę można wyprowadzić naturalnymi, naturalnym pokorem, pokarmem, a więc słońcem. I zaraz przejdę, czym taką kurę uzdrowić i odmłodzić. Także odmładzanie na oleju. Zobaczycie, co stanie się z tą kurką. Ja pokażę kolejny filmik za miesiąc, tak jak pokazuję wam moje jajka po pół roku przechowałem. Nic się nie stało. Tak pokażę teraz na filmiku eksperyment, który leci właśnie z K dwa M K siedem na to. Pokażę, jaki poziom D trzy jest. Także tą kurkę y, oglądajcie kolejny filmik za miesiąc. A teraz wam pokażę, jak tą kurę wyprowadzić. Te kury są, żeby nie, nie dzwoniliście do mnie, bo ja takich kur nie będę prowadził. Ja kupię sobie dla siebie sto kurek i będę te kury miał przez trzy lata i będę zadowolony. I wydam na to, tak jak powiedziałem, dwa pięćdziesiąt za kurę zapłacę. Czy maksymalnie pięć złotych. Fermy nie mają co z nimi robić, wożą je do woli, znam tych ludzi, którzy je mają. I tą kurę możecie spowodować, że będzie naturalnie wyprowadzona na ziołach i na trawie. I już wam pokażę, czym można karmić takie kurki. O, oglądajcie dalej. O. O. I teraz pokażemy. O, zobaczcie, chodź bliżej, nie pokażę. O, tu mamy jabłka nasze, daję dodatkowo, jabłko mi to wchłania elegancko. To jest, tutaj mam słonecznik, tu jest kukurydza najlepszej wartości, orkisz, pszenica pomielone, ziarnka słoniczy, słonecznika. I pokazuję też tutaj program omega trzy, a więc do tego dodaję siemię lniane, a więc omega trzy ma zupełnie inny omega trzy jest w, w tym w siemieniu lnianym, nie ma właśnie tych długołańcuchowych wszystkich tych, tych olei E P, E P A i tak, i D H A i alat. I alat, tutaj są inne po prostu oleje. I pokaż tutaj, co, co będę zaraz dawał. Znacie to. I pokażę. Tutaj taki sam zażywacie, wiecie co to jest, dla, na odporność tranu. Z potężną firmą rozmawiam. Jest to porządna firma, robi wszystko za testami, pozbawione metali ciężkich. No póki te rekiny są, to my je kupujemy. No wiadomo, że kiedyś te rekiny się skończą. Są to rekiny głębinowe.
I pokażę. Znacie na rynku, który jest okręt Millersa, też można dawać, ale jest drogi po prostu, nie? Taki olej. I pokażę Wam teraz taką butelkę. Mam oczywiście olej e, tran z, reki, z dorsza. Nie można nazwać e, z dorsza tranem. E, tre, ten e, tran z dorsza może być, bo olej może być z rekina. To jest właśnie tran z dorsza. Ma po prostu bardzo dużą zawartość omega trzy. E, mamy oczywiście też, będzie na sklepie, pokażę Wam w kolejnym filmiku do nabycia litrową butelkę w rewelacyjnej cenie, specjalna strona powstanie, będzie u nas na sklepie, Zdrowia bez leków oczywiście, będę pisał o tym artykuł. Olej, tak zwany olej z rekina, a więc bardzo duża zawartość tego skwalenu, niesamowite wartości, te gricelore, które tu występują, ma te wszystkie właśnie długołańcuchowe, te, te, te kwasy, które tu występują właśnie, E P A, D H A, A L A, wszystkie te kwasy długołańcuchowe zawiera olej z rekina. Dlaczego pokażę tylko ile się tego, jeszcze wracając do tego, no tu jest ta firma daje i mamy również będzie do nabycia olej z tuńczyka, mamy również olej będzie z siemienia lnianego, olej z tuńczyka, też niesamowite wartości. I wracając do tego oleju z rekina, pokażę wam to taki paszy. To jest wydajność fermy, wszystkie te fermy, którą kurkę pokazałem na fermie, ona dostawała olej. Oni dają olej rzepakowy, najtańszy, słonecznikowy, to już jest wyjątek. Głównie bierze się olej sojowy. Taki olej sojowy w granicach hurtowa kosztuje cena dla tych farm, bo bez jaj, oleju nie będzie jajka w ogóle. Tam on kosztuje w granicach tysiąca, pięciu tysięcy złotych za jedną tonę. Wy kupujecie taki olej z rekina i tą kurę odbudujecie tym olejem z rekina. Olej z rekina. Dlaczego to do tego zmierzam? Wy dajecie taki na sto kilogramów takiej paszy, taka kurka was będzie mało kosztować. Zdradzam wam szczegóły, które tu mam z doświadczenia, z praktyki od lat wytestowane. Ta kura będzie nie do poznania. Wy po prostu dajecie tak, jak ja teraz robię do paszy. Tego nie wolno dać dużo. A tu jest olej z rekina. A to damy tutaj. Ten damy mieszany. O, pokażę tutaj. Dam olej mieszany, już tu mam wszystkie trzy oleje. Mam olej z rekina, z, z dorsza, a więc trans do, z, dorsz, z, z dorsza. Rewelacyjne, ogromny poziom omega trzy. Co to jest omega trzy? Wygooglujcie. Antywirusowo działa, pomaga, odbudowa naszego organizmu, a co dopiero kury się doskonale upierzą. W tym czasie, jak będę miał kury, jak się przepierzają, również dodam, podajecie olej z rekina czy z dorsza, kurka momentalnie nie traci jajka. Wielu ludzi mówi, Grzegorz, miałem kurki, przepierzają się na wiosnę i nie wiem. U mnie też kury się przepierzają, tak widać, i cały czas noszą jajko. Tu nie ma możliwości, żeby kura nie zniosła jajka. W tym momencie cała energia idzie na pierza, więc musimy dodać więcej im energii, a więc dodaję olej. Olej jest to właśnie z, z tego, mieszany, tu jest dorsz, tuńczyk i z rekina. I to powodujemy. Wy dajecie sobie, na, pomyślcie sobie, że na dziesięć kilo tej paszy dajecie tylko litr takiego oleju. A więc dziesięć kilo to wystarczy wam na miesiąc dla, dla wszystkich tych dziesięciu kurek, które macie. A więc to nie będą jakieś koszty. Będzie rewelacyjna cena, oglądajcie, podam stronę, gdzie można się zapisać. Bo jeśli będzie zapisów dużo na chętnych na to, to po prostu będziemy mieć Zdrowia bez leku. Pierwszy w Polsce mamy olej z rekina, podamy kurs. Bo rozmawiam właśnie z taką firmą, Jest to olej z dokumentami, bio, wszystko będzie na sklepie do bycia. Oczywiście jak nie będzie zainteresowanych, będzie zamówionych tam dziesięć butelek, no nie będziemy się tym zajmować. Chcę pierwszy w Polsce prowadzić olej właśnie taki, żeby ratować te kury. I już pokażę. Wy mając taką paszę, jeden kilogram paszy, a więc ktoś to ma tam dziesięć kurek czy pięć kurek, dodaje do tego tylko sto mililitrów tego. Nie może kura mieć biegunki, nie może ją za dużo, bo poznacie od razu. Biegunka znaczy przesadziliście z olej. I już pokazuję. Tak, taki olej dajemy do tej suchej paszy, tak jak ja teraz robię. O, tu wlałem sto mililitrów, tyle wlewamy na taką tacę, to jest ta kilogram paszy i zakręcamy. Nie potrzeba więcej. Jeśli mamy dziesięć kilo, to dajemy litrową butelkę. I popatrzcie teraz, popatrzcie. I to się doskonale wymieszało. O, zobaczcie, zniknął ten olej. Nawet nie widać, że to jest jeszcze tam więcej tu dla w celu filmu. O, tu jest więcej jak kilogram. Tu mam jabłka, zobaczcie. No i polewam tu spokojnie. Tutaj mogę dać spokojnie trzysta mililitrów oleju. I zobaczycie, co kury teraz robią, jak one to będą zajadać, nie? One się po prostu zabiją za to. I tu mam jabłko, dodatkowe jeszcze błonniki wszystkie. O, nasze jabłko suszone tutaj. Popatrzcie, mieszacie to, nie dajecie oczywiście oleju do picia, no bo ola, kura dostanie biegunki. To nie jest tak, że ona ma pływać w oleju. Taką minimalną ilość. Ogromne wartości ma właśnie tych kwasów długołańcuchowych. Zresztą znacie, wygooglować, poczytać, nie jest to moim tematem zajmować się, co robi olej, wy to na pewno znacie lepiej jak ja. Poczytać. I mieszam teraz tą paszę doskonałą z siemię lnianym i z jabłkami. I zobaczycie, jest to w postaci takiej suchej, nawet tego oleju nie widać, rękawiczki mi nawet nie umoczyło. I tutaj dałem tylko trzysta. O, zobaczcie, już będą wcinać, o, już jabłkiem zabijają się. Zobaczcie, jaka bitwa o jabłko. Dawaj, dawaj tutaj. O, zobaczcie, taką paszę wymieszacie. I to teraz tym kurkom ja wam pokażę po miesiącu z tym olejem, właśnie z tym tranem. Trzy rodzaje tranu będzie można kupić u nas. I z dorsza, z tuńczyka, jeszcze raz powtarzam. Specjalna strona powstanie, kto będzie zamówił, za rewelacyjną cenę. Taka butelka w sklepie, wiecie, nie będziecie kupować takiego oleju, bo jest drogi. Kosztuje tam trzydzieści sześć złotych czy czterdzieści. Teraz będziecie mogli w takiej cenie dostać litrową butelkę, czy półlitrową olejkę, oleju z, z rekina. Jeszcze wracając do tego oleju z rekina. Olej z rekina są te rekiny głębinowe. To jest ten grenlandzki, ten grenlandzki rekin, czy ten polarny. Polarny wam, dlaczego wam powiem ciekawostkę? Dlaczego ten olej z rekina tak działa na człowieka? I na, i na zwierzęta, i na kury. Olej z rekina żyje, jest to najdłużej żyjące na świecie zwierzę. Po prostu nawet dłużej jak żółwie. Olej, rekin polarny z morza tak właśnie arktycznego żyje pięćset lat. Ciekawostkę badania, które pokazały, człowiek jak jest młodszy, ma dwadzieścia lat, ma inny poziom glutationu i na starość ma siedemdziesiąt, ma tylko tam sześćdziesiąt dwa nanograma w, w mięśniach. U rekina polarnego, czy u innych rekinów, które się nie starzeją, osiągają dojrzałość dopiero przy stu pięćdziesięciu latach, a więc już teraz te wyginęły te rekiny, są same młode w morzach teraz, żeby dać potomstwo. I taki olej, taki rekin po prostu nie starzeje się. To jest odmładzanie. Jego ciało nie starzeje się dzięki tej zawartości gluta, glutationu. A więc glutation, glutation, poczytać by ta wiedza, ten glutation odmładza komórki całe, nasze komórki w organizmie. I również ta kura odmłodzi cały organizm i pokażę wam za miesiącu, czy wy poznacie tą kurę, którą wam pokazałem. Tą kurę nie odróżnicie od młodej kurki, która ma dwadzieścia pięć tygodni, jest dorodna. Paznokcie nawet tam ludzie poznają, że ma długie paznokcie zakrzywione. Nie do poznania będzie kurka po tym oleju. Tak olejem z rekina można od, odnowić te kury. Znam to już przed dwudziestu laty, kiedyś ten olej był tran, tran był dos-, wszędzie dostępny. Ja za dziecka do szkoły szłem, to matka zawsze trzymała pas, mówiła, że mam wypić tą łyżkę. Pamiętam, jak, jaki był zapach i mnie odrzucało. I zaraz wam pokażę. O, tak wymieszana pasza. Zdradzam wam tajemnicę tutaj. Na tym nie zarabiam, bo ja taki kur nie sprzedaję, jeszcze raz zaznaczam, bo tylko dla siebie mam statko. Wy je możecie nabyć, wszędzie są, na internetach dudni ogłoszenia i nie boicie się, trzeba odpowiednio postępować z tą kurą, a ja po miesiącu wam pokażę, ta kura wróci do nośności, będziecie mieć codziennie jajko przez całe cztery lata, a nawet trzy lata codziennie jajko, potem będzie co dwa, trzy dni się traci to jajko. Także te, powtarzam to wielokrotnie, żeby było zrozumiane, że nie boimy się tej kury wyniesionej. Ktoś, kto nie ma pieniądzów, tutaj ludzie mówią, no bardzo droga, zabój mi list kurki. Taką kurę kupi tam za pięć złotych, dziesięć kurek to będzie go kosztować pięć złotych, pięć, pięćdziesiąt złotych, tak jak jedna kura. I tą kurę wystawi na nogi, tylko trzeba jej dać czas. Macie, wy, jajko jest dla was, wy to jajko jecie, wy nie zarabiacie jajko, nie sprzedajecie tak ferma. Ferma nie jest zainteresowana zdrowymi jajkami, oni chcą zarobić, nowe B M W kupić i pędzić dalej. Wy macie jajko swoje, dziecku, ja jem tylko jajka, zaznaczyłem, nie mięsa, a więc dla mnie największą wartością jest żółtko. Teraz chcę przejść, nawet pokażę filmiki, przejść na keto i będę jadł tylko tam pięć, trzy, sześć żółtek dziennie. I zobaczymy, jak mój organizm zareaguje i zrobię badania. I już pokażę te, te moim kurkom, jak one to będą wcinać. Zobaczcie to. O, pokaż. O, zobacz, co się tu dzieje. Zobaczcie, co się tu dzieje. Mimo że mają pełne karmiki jedzenia, zobaczcie, co się dzieje. Co znaczy olej z rekina? Zobaczcie, co się tu dzieje. I ta kurka wam gwarantuje, ja się podpisuję pod tym każdym. Nie robię tego, zaznaczam, dla mamony żadnej, dzielę się takimi pasjonatami jak ja, którzy mają takie kury. Taką kurę spokojnie ja teraz przywiozę, tylko i wyłącznie dla siebie. Pokażę taką kurkę, jak tą kurę będzie wyglądać za miesiąc. Już koniec czerwca ta kura będzie pełnej wartości, pełnym upierzeniu i będziemy ją odmładzać w ten sposób. Ten swolen to właśnie kapitalnie substancja w tym oleju rekina jest swolen i właśnie te wszystkie długołańcuchowe, ten długołańcuchowe te kwasy yy, potrzebujemy. Ja jeszcze zaznaczę wam teraz, piłem olej, ciekawostkę wam powiem, nie trzeba już udokumentować, mam migotanie, miałem arytmię, migotanie, prowadziłem tylko sobie ten tran z rekina, rewelacyjny jest, nawet nie czuł, że to jest rekina tej firmy, kapitalnie piję to po y, trzy łyżki duże, migotanie minęło, jestem w Stanach Zjednoczonych, jest nerwy, stres, bałem się nawet wyjeżdżać, byłem u Amiszów, rewelacyjnie poprawił mi, nie robię tego, bo my tego nawet nie mamy na sklepie, może będziemy mieć tabletki z rekina.
z olejem rekina, a ja mam po prostu świeży, pachnący, taki olej z rekina, pozbyłem się migotania. Migotanie miałem sto sześćdziesiąt, zamierzyłem za godzinę, było sześćdziesiąt i znowu było siedemdziesiąt. Tylko omega kwasy omega trzy naprawiły mi poziom migotania. Serce potrzebuje omega kwasy. Omega trzy i ten A L A i D P A. Nie zastąpi tego żaden olej z siemienia lnianego. Siemię lniane ma swoje wartości, swoją omega trzy, nie da się dorównać. Yy, skąd mają ryby omega trzy? Skąd mają te, te kwasy wysokotłuszczowe? Dlatego, że jedzą właśnie yy, glony. One jedzą właśnie glony i yy, zielone rośliny. One zjadają właśnie, yy, takie są hodowle całe gdzie, morskie i one zjadają właśnie te, ten, ten, te glony takie zielone. I one mają tam właśnie te, te odpowiednie kwasy yy, w organizmie. Także polecam, ja tym pozbawiłem się migotania. A więc tak, karmiąc taką kurę, takim olejem, jeszcze raz zaznaczam, że będzie olej właśnie taki mieszany i będzie u nas do kupienia taka butelka za śmieszną cenę. Olej z tuńczyka, olej z dorsza, ogromne omega trzy i tym odmłodzicie kurę. Bo yy, tak jak rekin ma, ma pięćset lat i poziom jego glutationu nie spada poniżej, poniżej normy. A u nas ludzi mięśniak, yy, poziom glutationu spada. Dlatego teraz jest moda, polecają właśnie glutacjon, żeby zażywać. To odmładza cały organizm, to odmładza komórkę. Tu się ma energię ogromną i wtedy można wykorzystać tą energię do pracy czy do spania. Zobaczcie, co się stało z moim soją paszem. Jak kury uwielbiają ten olej rekina. Ich zapach, olej, jeszcze powiem, oczywiście olej z rekina, ten oczywiście, który tutaj mam, nie ma zapachu, bo jest zrobiony z maliną dla ludzi. Te z rekina będą miały, które będą na sklepie, tylko pierwsza w Polsce będę firma, rozmawiam, będą atesty na to, żeby ten olej był największej wartości. A więc pierwszy w Polsce wprowadzam taki olej z rekina dla kur. Dlaczego kury nie mają dostać najwyższej wartości? Wy macie taką pasję, macie dziesięć kurek, jecie to jajko tej kury, a więc wy powinniście zadbać nie o to, żeby kura miała tylko pomyje, to co w domu zostało jeszcze zepsute i dacie tej kurze te pomyje. Również te pomyje można od czasu do czasu dać, ale poza tym muszą mieć pełnowartościowe jedzenie. Kura wtedy jest zdrowa, ma zdrową wątrobę, yy, olej jeszcze dodatkowo rekina skwalen uodparnia, działa antywirusowo. Yy, Pamiętajcie, że olej rekina podaje się nawet przy chemioterapii, jest dozwolony. Radioterapii moja teraz yy, chrześnica moja, trzydzieści trzy lata, wycięte całe jelito, nie będę wymieniał imienia, yy, bierze właśnie olej rekina i dopuścili, ma olej rekina, bo jest po wyciętym i po chemioterapii. Po ciężkiej chemioterapii praktycznie pół jelita jej wycięli. Bardzo dobry profesor to robił w Bytomiu, także je, my, mam nadzieję, trzymiemy kciuki. Moja matka dała na wszystkich kościołach w całej Polsce, są mszy za nią. <laughs> Nie będę gadał. Nawet jej ojciec pomaga, także ciekawostka. I dostaje cały czas ten olej z rekina. Niesamowite, jak rekin może być, bo nie może witamin z grupy B, bo przy chemioterapii nie wolno grupy B, bo się może być to pożywką dla nowotworu, dla tego raka jelita, a więc a rekin, olej z rekina jest kapitalnie, podnosi całą odporność organizmu.
To, co robi olej z rekina, poczytać, jest ogromna wiedza. Ja podaję to właśnie moim kurom i za miesiąc podzielę się z wami. Jak wygląda moja kurka, Leghorn oczywiście biała i, i będziemy to stosować teraz dla kur. Teraz mnie olśniło, po prostu widzę tą Agnieszkę moją, jak, jak ona po prostu wychodzi, jak się ratuje tym olejem z rekina. O, i zobaczcie moje kury, jak uwielbiają. Zapach oryginalny rekina. Także tutaj jest ten zapach, kury to przyciąga, one uwielbiają. I to jest uzupełnienie wszystkich aminokwasów, które na pewno nie znajdą w trawie. No i oczywiście nie zapomniałbym, oczywiście ta kurka cały czas dostaje tą zieloną trawę. I tą, tym potrafi odmłodzić tą kurę. To jest odmładzanie której kury. Ta kurka dostaje tutaj około trzydziestu dwóch ziół. Tu jest właśnie, tu są i kurdybanek, babka lancetowata, męska, damska, to jest to jeść, tak mówi nazwa, tam masz to jeść. Tu jest jasnota purpurowa, trzydzieści ziół, trudno mi nawet wymienić tutaj. Tu jest nawet, tu jest nawet jaskier, który jest w dużej ilości trucizną, ale homeopatycznie, kapitalnie antywirusowo działa jaskier. Tylko dla doświadczonych fitoterapii. Tutaj mam zmieloną właśnie muskari, a więc ten, ten, ten szafirek, który kapitalnie działa na płuca, oskrzela, kury mają zaniedbane, bo były w pyle. Tym kury pokażę po miesiącu, doświadczam i dzielę się z wami. Kury pokażemy wam za miesiąc, jak niosą jajko. A więc jeśli ktoś nie ma pieniążków, ktoś ma pieniądze, to to nie jest kanał dla niego. Kupi młode, za rok zabije i będzie miał rosół. Ale jeśli ktoś chce kurę mieć, pokazać, że ją opiekuje, uratuje ją, że ona nie trafi do rzeźni i nadal mu będzie służyć przez całe pięć lat, zaznaczam. I pokażę wam, podzielę się kolejnym filmikiem na eksperyment. A już niedługo eksperyment przychodzi z Bratysławy. Również robiłem, kury dostają cały czas, wszystkie moje kury dostają tutaj, które mam, dostają transrekina do tej paszy i pokażę wam się, podzielę, jakie ma wartości jajko witaminy D trzy, jaką ma wartość witaminy A. Także rewelacyjnie działa to, poprawia. Wiadomo, że w swoim domu kurka wydaje się na różne pasty, do, stać was kupić pastę do auta, do alufelgi za dwieście pięćdziesiąt złotych, także myślę, że taką kurkę warto dać jej taki olej, poświęcić tam te sto złotych na cały miesiąc. Tyle zużyjecie i kura będzie jak nowonarodzona. Oczywiście pasza, ziarna, no i trawa. Cały czas musi być trawa. Nie ma trawy, kura po prostu nie może wyjść, bo to ma naturalne witaminy, nie trzeba żadnych tempremiksów. Na fermach dostają wszystko sztuczne, wapno sztuczne, a tu w postaci surowej, takiej naturalnej odmawia się całą kurę. No i oczywiście rekin, wapno oryginalne, jajka mają piękną skorupę. Nie dajcie za dużo, żeby nie było czuć w tym jajku tego, tej, tego tranu. Także polecam wszystkim, sprawdzone przeze mnie, dzielę się doświadczeniami i myślę, że wydam książkę o całej tej historii, jak kiedyś woziłem kury z całej Europy. Z tych Węgier, jak mnie oszukiwali, nabrali mnie na te kury wtedy wydziobane, łyse, bez piórek. Płaciłem za nie wtedy, pamiętam do dzisiaj, pięć euro targowaliśmy się, bo chcieli sześć. Ta kura w Polsce kosztowała wtedy dwadzieścia pięć złotych. Przywiozłem ją, ta kura była nie do sprzedania. Odmłodziłem tą kurę i przez całe pięć lat ta kura mi służyła, kupiona wtedy na Węgrzech. Oczywiście brahmę również miałem wtedy w tym czasie różne, wszystkie kolory jakie brahmy. Także tu mogę opowiadać, dzielić się doświadczeniami. I zobaczcie te kurki, co zabijają się.
To jest ich karma. Pozdrawiam niedzielnie, tak spędzamy z Agatą dzień i robimy, mielimy trawę dla naszych kurek. I zapraszam, kto jeszcze będzie chciał widzieć taką kurkę, kto nas odwiedzi, pokażę zaraz na filmiku, jakie mamy drzewka. Są do, do odebrania tutaj, już są gotowe, kto będzie chciał jeszcze, zaraz przejdziemy i pokażę, jak wyglądają. Dzięki, chodźmy na drzewka.